Yo, siemanko, z tej strony Nietypowy, a dzisiaj będzie drugi już odcinek z oceniania składów widzów. Jak chcecie być ocenieni w następnym odcinku, piszcie pod spodem. Oczywiście musicie mieć suba i lajka na tym kanale, bo tak to ci wam nie ocenia. Nie no, żartuję, i tak ocenię. A to jest mój skład, bo niczym się nie zmienił od ostatnim czasu, bo zbieram sobie na tego Neymara. I jak mi idzie w ogóle w toty, to pokażę wam, jak będę odbierał Ronaldo z Neymarem. A dzisiaj już przechodzimy do oceniania składów, gdzie pierwszym osobą, którą ocenię, będzie Grzesiek. I to jest, powinien mi się wyświetlić? Nie, coś źle wpisałam. Grzesiek King. Chyba go nie mam. No to mam a nie, jest, okej, dobra, nieważne. Dobra, 105 overalla, 144 zgrania, o 4 zgrania więcej masz, więc jest dobrze. W head to head po pierwsze na temat twojego stanu konta FIFA Champion, bardzo dobrze, że jest wbity. FIFA Master nie ma, ja też nie mam. Pro 2. Pro 2 to trochę mało. Widzę, że grałeś w 2020 roku też, ale Pro 2 to trochę mało w head to head. Możesz sobie podbić tą rangę, można tak powiedzieć. I przejdźmy do swojego składu. Oj, oj. Widzę tu jedną rzecz, którą byś mógł sobie poprawić. Jeżeli nie grasz w head to head, no to wymień sobie Calverta Lewina, bo Calvert-Lewin jest typowo kartą pod head to head, ale pod versus atak nie jest aż taki dobry już, bo są dużo lepsi napastnicy, to samo Depay. Jeżeli idziesz w toty napastników, no to weź sobie już Mbappé albo kogokolwiek, bo widziałem, że masz tutaj Beckhama, który ci jedynie zgra, ale ja bym ci polecił Ronaldo albo Mbappé, bo Lewandowski, sorry, jeżeli nie grasz w... Znaczy, jeżeli grasz dużo w VS Attack, to możesz wziąć lewego, ale do head to head lewy niedługo będzie tak, będzie po prostu słaby, słabą kartą do head to head. I jeżeli idziesz w obrońców, to proszę, Mendy niby ma 86 pace'a, ale według mnie defending, jak ma 83 na lewą obronę, to już trochę mało, więc jeżeli idziesz w toty obrońców, no to zrób sobie Davisa plus Arnolda, bo oni razem kosztują 200. Zamień sobie po prostu stronami Ferdynanda z Codym i będziesz miał też zgranie dobre. Leno No jest dobry. Leno, ostatnio go nie doceniałem, wiem, ale jak popatrzyłem na jego statystyki, jak się go rozwinie do 90, to to jest kocur. Refleks będzie chyba, jest oceniony chyba na 100 wtedy, handling 95, 96, diving. No to to są dobre statystyki. Mówię, wymień sobie Depaya, Mendiego i Arnolda i będzie to ocenka 10 na 10, no bo Son jest mega dobry. Lewin, jeżeli nie grasz head to head, to może, ale nadaje się nawet na versus, tak? Under też go mam w składzie, Keita ok. No dobra, daję ci ocenkę taką, niech będzie 9 na 10 za ten overall, bo mam taki sam. Dobra, przechodzimy teraz do drugiego składu, którym będzie gość, właściwie to będzie mój kolega, który wiem, że nie prosił mnie, ale ja po prostu tak, po prostu żeby mu uświadomić, co to jest za skład. Jeżeli to oglądasz, no to napisz w komentarzu. Nazywa się Jeden Gor. Ja ostatnio z nim rozmawiałem na temat składu i wiem, co on ma tu zmienić. Ostatnio nawet coś pograliśmy, ale nieważne. Powiem tak. Mbappé do zmiany. Tu, jak mówiłeś mi, no to tu będzie Neymar zamiast Mbappé i za Suareza wejdzie jakakolwiek karta Toty. No bo tak mi mówiłeś, ja się tego trzymam. Najlepiej jakbyś sobie wymienił tego gościa, no bo 61 pace'a to nie jest jakiś wielki wyczyn. Wiem, że on ma prawie 100 passingu, ale 61 speeda, no to to jest... No to to jest nic. Nawet taki Chiellini chyba ma więcej. No ma nawet więcej Chiellini od tego gościa. No to co tu się spodziewać? Romeo chyba ma tam 60, więc nie no, 70 to nie jest tak źle. No ale boki obrony są ok jak na twój poziom, bo wiem, ile grasz. Buffon, bardzo fajny <laughs> bramkarz. Ja oczywiście mam Caligiuriego, czyli troszkę według mnie lepszą kartę z Freeze, ale Buffon też jest bardzo dobry. Nieraz mi psuł gry. Caligiuri do wymiany. Po prostu on nie jest aż tak dobry, jak się wydaje. Ale jak na twój poziom może zostać, bo wiem, co chcesz z nim zrobić. No to ja ci daję ocenkę taką 6 na 10, no bo to jest overall mały, niski. Trochę kart do wymiany, na przykład jeszcze ten Danilo może być lepszy, na przykład Alex Sandro już lepiej. Ale nie no, Danilo też jest spoko, ale Soriano też trochę. Nie no, daję ci ocenkę 6 na 10 i dzięki. Oczywiście słaby. Nie, żartuję.
Teraz pół godziny będzie mi się wczytywało. Zgadłam? Czy mnie wyrzuci? No dobra, no to jak mnie wyrzuci, no to trudno. A ja już dziękuję wam za oglądanie. Subujcie, łapkujcie, komentujcie. I dzięki za oglądanie. I jeszcze jedno. Wpadajcie do Discorda Najlepsza Ekipa Xenoma, bo tam jest bardzo dużo rzeczy fajnych, rozmawiamy o wielu sprawach i polecam. No to ja już się z wami żegnam. Cześć!